Hej, to ja Toffi. Witam Was w shoppingu numer 2. Dzisiaj kupiłam pięknego pet shopa. Normalnie kiedy zobaczyłam jego, to straciłam urok, więc musiałam go kupić. A oto on. To jest kotek. Nazywa się on Ludmiła. Ponieważ pomyślałam o tym, że wygląda ona tak bardzo bogato i dlatego tak nazwałam. Tutaj ma znak oryginalności LPS. Ma dziurkę. I jest bardzo śliczna. Bardzo mi się podoba. Najbardziej, co mi się w niej podoba, to jest jej pyszczek. Jest śliczny. I podoba mi się jeszcze, bo ona nie jest taka masywna. Ona jest bardzo lekka i bardzo chuda. No i jest śliczna. Pokażę Wam teraz taką jakby ulotkę, etykietkę z nią. Wygląda ona tak. Tutaj można ją gdzieś zawiesić. Tutaj jest taka dziurka. No i fajna jest. Tutaj jest jeszcze ulotka. Taka o. Nie wiem, czy będę Wam ją całą pokazywać, ale pokażę tylko, jak tak wygląda. Tak o. No tutaj jest lalka Blight. Tutaj są różne jakieś pet shopy i w ogóle. Druga strona. Oj. Tutaj. No i tak wygląda ta ulotka. Jest jeszcze taka jedna ulotka, właśnie nie wiem, ona jest chyba z jakimiś grami na telefon. Znaczy mi jest akurat właściwie niepotrzebna. A wygląda tak. Taka malusia. No. No to tyle na dziś. Pa, pa, zapraszamy do